Cześć, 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 z tej strony Marcel Mikicki z kanału Mikromikusity, czyli ja, a dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. Choć jak widzicie, nie ma z nami Martyny, ponieważ po prostu dzisiaj miała do późna lekcję. Dzisiaj Martyna miała bardzo do późna lekcję <clears throat> i po prostu jeszcze byłem na roratach i po prostu nie miałem ogólnie jak nagrać też w sumie tego odcinka, bo ogólnie nam domek kontra domek zajmuje mniej więcej 3,5 godziny mniej więcej i byśmy nie zdążyli, a wcale, a wcale. A więc dzisiaj mamy taki nieco inny odcinek. Jak już widzieliście, tam są nasze stare skiny. I dzisiaj mamy łóżko piętrowe z kiedyś, kiedyś odcinka i tę budowlę. I najpierw oceniamy Martyny tom, a Martyny domek, a Martyny łóżko piętrowe, a później mój i mój. I dawajcie oceny w komentarzu, które łóżko było lepsze waszym zdaniem. Martyny było łóżko piętrowe czy głowa, a moje głowa czy łóżko piętrowe? Piszcie w komentarzach, a my się widzimy w pierwszym domku. A i jeszcze szybko przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę oraz suba, a że Martyny dzisiaj nie ma, to zostawcie takie dobre trzy łapki w górę, cztery łapki w górę, tak, to będzie następny może taki odcinek po prostu ja sam. No i dzisiaj oceniamy właśnie, a na początku jest to otóż domek, łóżko piętrowe. Tak się prezentuje od góry. Tak się prezentuje od góry. Tak się prezentuje od tyłu. Tak oto się prezentował od tyłu. Tak się prezentuje od balkonu, tak jakby tak i od boku tak się prezentuje po prostu od przodu. No i wejdziemy, no i zobaczcie moją pierwszą budowlę. To jest dom Marcela Mikickiego lat 10. Wchodzimy i tu jest taki po prostu malutki domeczek. Tutaj, o, tutaj były dziury, ale to niechcący Martyna zrobiła, więc na to nie patrzcie. Tutaj jest kuchnia, taka mała kuchnia. To jest skrzynia z niczym, znając życie, a nie, z miąskiem. No Jezu, tutaj pamiętacie, też zrobiła Martyna. <laughs> Wszędzie robi Martyna, albo ja, ale chyba Martyna. Tutaj jest oczywiście te wejście, tutaj są biblioteczki, tutaj jest biurko, a tutaj są jeszcze skrzyneczki i łóżko. Ogólnie tak. No nie. Tutaj jest ogólnie właśnie skrzyneczka i krzesełeczka, taki mały stół do obiadów i wiecie, tego tutaj jest kranik, tutaj jest wanna, to jest toaletka.
O nie, nie zrobiłem chyba wody. Tutaj właśnie jest toaletka i teraz idziemy dalej. Tutaj jest głośnik, głośnik, telewizor. Tutaj jest kanapa, no i jedzonko, które Martyna jedno zabrała. No i tutaj by było na tyle. Jak pokazałem wam z środka. Czy jeszcze coś jest u góry? Taka wielka łazienka, czy co? Tak, taka wielka łazienka. Po prostu okej. A więc teraz idziemy jeszcze na górę, na piętro. I co by tu było jeszcze? Tutaj są kwiatki, tutaj jest bujawka i tutaj jest jeszcze ta do skakania jedna, druga trochę większa. A jeszcze są dwa leżaczki i jeden. No i jeszcze to wszystko. W sumie teraz zobaczycie moją drugą budowlę. A więc takie magiczne przejście. 3, 3, 4, pół. Czekajcie, nie mogę tego zrobić. Dobra, po prostu widzimy się za chwilę. To jest drugi domek, trochę źle zrobiłem, ale tak się prezentuje od przodu. Takie włosy ma jak normalnie mój skin, zobaczcie. Takie włosy, a takie włosy. No prawie niczym się nie różnią. Tutaj są takie włosy. Martyna mówiła, że małe oczy według mnie są nawet i spore. Tutaj właśnie tak. Od boku są tutaj taka kratka, takie jakby miały być włosy. Tutaj też włosy. No i tutaj też włosy. Na to się naprawdę długo napracowałem, dwie godziny. Tutaj wejście. Tutaj tak. Tutaj będzie ogólnie kuchnia. Skrzyneczki, kuchnia. Skrzyneczki, kuchnia, okej, dobra. I tutaj lecimy dalej. Tutaj dalej kuchnia, dalej kuchnia, dalej kuchnia. No i tutaj bujawka, bujawka, bujaweczka. Tutaj kwiatki ogólnie i tak jak wcześniej. A tutaj co to było? A, wielki salon. No i tutaj oczywiście było takie coś. No właśnie tak. I nie wiem, czy też jutro się nie pojawi taki odcinek, bo Martyna też ma do późna lekcję. Albo pojawi jeszcze, zobaczymy, ale może nie i może będę musiał wymyślić nowy scenariusz. A więc właśnie tak. No a tutaj będzie tak, no i tutaj tak. Telewizorek. Tutaj taki telewizorek dla małego dzieciusia, taki ekranek. Tutaj dalej kuchnia, jeszcze była tam huśtawka, o której już wam mówiłem, a co się stało? A pewnie zburzyłem bloki, tak postawiłem. Tutaj jest oczywiście, są kwiatki. I jeszcze nie martwcie się, tutaj nie zapomniałem o tym, że tutaj jest kibelek. Tutaj jest normalnie ekranik. Tutaj jest normalnie ta Jak to się nazywa? No, ta co pierze. O, no właśnie, pralka. A więc właśnie tutaj jest wanna, taka ogromna, ogromna, ogromna wanna. No i tutaj już wszystko by było w tej łazieneczce. No, kapie trochę woda. Tutaj jest właśnie kwiatki, jak już mówiłem, to jest taki fajny dodatek. Po prostu. Jak czegoś się nie może zbudować, to po prostu to jest, tutaj są biblioteczki, tutaj są komputery, czy tam laptopy, jak zwał, tak zwał. I tutaj są krzesła. Tutaj właśnie są jeszcze jeden kwiatek, to takie fajne po prostu, jak gdzieś masz coś pustego i nie wiesz co zrobić, to po prostu możesz zrobić kwiatki. No właśnie tak, tutaj są skrzyneczki i łóżko i telewizor. Właśnie tak. No a teraz lecimy dalej. Dalej to by było jeszcze huśtawkę tutaj oczywiście i tutaj to właśnie tak. Tutaj będzie huśtawka następna. Tutaj będzie, a tutaj będzie, dobra. Tutaj są kwiatki po prostu, no, domieszczenie. Tutaj jest taki mini daszek. Tak jak zwał, tak zwał. Dla mnie to jest daszek, a nie jakieś tam cuda. Cudami tutaj są właśnie łóżeczko już bez skrzynek, bo się śpieszyłem, bo to było 21 ileś. Tutaj właśnie tak i tutaj jest oczywiście obrazek, łóżka i tutaj jeszcze skrzynka była, jak <laughs> widzieliście, którą zburzyłem. No i tutaj tak. No i widzimy się teraz już chyba... A nie, jeszcze tutaj bujawka jest. Tak, bujaweczka. Tutaj jest jeszcze druga toaletka. Oczywiście tak. To jest jeszcze trochę mniejsza wanna, chyba trochę mniejsza. Chyba trochę mniejsza. I tutaj jest oczywiście pralka też mniejsza. I kranik. No właśnie, no i tutaj jeszcze jest oczywiście taki salon na mecze, a nie na takich gości przyjmowania. Tutaj jest taki po prostu salon na obejrzenia filmów. Taki lepszy. Tutaj pokazywany to jest ten. No, a więc ogólnie piszcie w komentarzach, który dom według was mój jest lepszy. Weźcie też wielkość i ten domek, łóżko piętrowe, które pierwszy pokazywałem, budowaliśmy 3,5 godziny, a tą głowę budowaliśmy 4, prawie 4 godziny, za kilka minut by były 4. Właśnie tak, no i tutaj już wam pokazałem. No i oceniacie i pod względem ile budowaliśmy też, żeby nie było, że ocenicie po tym jaka jest wielkość, no pod tym ile to budowaliśmy też, weźcie pod względem, weźcie pod wzgląd. Dobra, teraz widzimy się po prostu w domkach Martyny. Tak się prezentuje Martyny od tak jakby przodu, no bo to jest jednak przód, bo tu jest wejście. Tak się prezentuje od boku.
Też ma okienka, fajnie, fajnie. Tak się prezentuje od tyłu. No i pewnie tak samo jak od boku się prezentuje od boku. A więc to jest fajnie, bo jest jeszcze taka mini drabinka. Okej. Piszcie pod jeszcze innymi filmami, jak oceniacie mój i Martyny, który wygrał, wiecie, pod innymi. A więc po prostu tutaj lecimy i co na nas czeka pierwszego? Na pierwszego czeka mnie sypialnia. Okej. Tutaj łóżka, no tutaj jest fajnie, bo są łóżeczka, tylko to mi się bardzo nie podoba. No i tutaj jest jeszcze dla małego dziecka, z którego nie mogę wyjść. A więc lecimy dalej. Tak ciemno tu jest. Tutaj jest oczywiście piesek i coś w shulker boxie, shulker, jak zwał, tak zwał. Tutaj jest po prostu okienko, tutaj, co to jest? Ale tak się zrobiło trochę brzydko. Tutaj jest, co to było, kuchnia czy łazienka? A łazienka w ogóle nie umiem czytać. Okej, kibelek, nie ma pralki, nie ma umywalki. Jest wanna, to trochę słabo, że nie ma pralki ani umywalki. No mogła zrobić większą, no bo zobaczcie, jak to po prostu pusto przestrzeń mogła zrobić nawet i dotąd. Ja robię, jak nie mam pomieszczenia, to po prostu robię takie wielkie i coś tam dopełniam. Dla mnie to jest mega fajne na takie dopełnianie. Tutaj jest oczywiście kuchnia, chyba tak. Tutaj po prostu z Martyną zburzyliśmy. No i tutaj jest shulker box albo shulker, jak zwał, tak zwał. Właśnie już to mówiłam chyba 10 razy. Tak, to była kuchnia i to było chyba wszystko tak. Z tego piętra to by było już wszystko. Teraz jest po prostu taki dach, na którym Martyna tylko to postawia. Tutaj nie zwracajcie uwagi właśnie na dziury, no bo to po prostu spowodowane jest tym, że my coś wyburzyliśmy, no i tutaj tylko bujawka. Mogła coś Martyna więcej zrobić, choćby jacuzzi takie, albo choćby na przykład jakieś krzesełeczka, jakiś stół, no właśnie. Teraz widzimy się w Martyny drugim po prostu domu i oceniajcie znowu. Pod względem ile budowaliśmy, no wam już mówiłem, ile to, a ile to, a teraz przenosimy się do drugiego. Teraz oczywiście jest właśnie Martyna w wersji głowy. No trochę mi się te deski nie podobają, ale już nic, niech będzie. Tutaj jest tak. Tutaj jest tak. I tutaj jest tak. I tutaj jest wejście. A więc wchodzimy. Martyna zgapiła ode mnie pomysł, bo na początku nie robiła takich schodków. Martyna zgapiła ode mnie pomysł. Jeżeli oglądasz to, to wiedz, że myślę, że zgapiłaś. Tutaj oczywiście są pieski, no bo jakby inaczej.
Takie coś, tutaj pajączek, no to nie, ten, łazienka. W łazience jest oczywiście to i chociaż jest umywalka, <laughs> chociaż jest umywalka, bo nie było jej. Tutaj jest kibelek i taka duża, duża, duża wanna, tylko mi się nie podoba to. Mogę zrobić po prostu biały beton, bo to ładniej wygląda według mnie, według was nie wiem. Tutaj jest akwarium, taka woda, po prostu akwarium, no akwarium. Tutaj jest jacuzzi, mogła to zrobić w łazience zamiast wanny, ale już niech zrobiła, tak zrobiła. Tutaj jest stoliczek. Oczywiście fajny szklany, ja lubię szklany, ale zapomniałem zrobić w tamtym domku, wiecie, w mojej głowie. Tutaj oczywiście jest pewnie chleby. Tak, tutaj jest chyba kranik, nie jestem pewny. Tutaj jest taki strumieniek. I tutaj jest jacuzzi. Można wskoczyć, ja już nie będę skakał, ale też myślę, że fajne. Tutaj jest bujaweczka. No i tutaj jest taki chyba stoliczek, albo miał być na tym kwiatki, ale Martyna nie zmieściła, albo zapomniała, nie wiem szczerze, ale naprawdę fajne. Oceniajcie, która moja budowla lepsza, a która Martyny. I no właśnie, i ogólnie oceniajcie, która jest według was najlepsza z tych wszystkich. Z Martyny i z moich. Według mnie, u mnie lepsze była głowa ze środka, myślę. U Martyny myślę, że było chyba, myślę, jednak łóżko, albo to nie, no chyba łóżko, szczerze przyznam. Albo nie, dobra, to na pewno to, bo tam jednak zauważyłem ten błąd, że jest dużo przestrzeni, a tutaj aż tyle nie ma. A więc spoko, pewnie wzięła moje rady. A więc tak, no i a tak ogólnie myślę, że najlepsza budowla to była moja i to była głowa. Właśnie tak, no nie wiem, wiesz, żeby nie było, że ja po prostu wolę swoje budowle i żeby nie było, że mówię, że mam swoje budowlę, ale po prostu według mnie chyba najlepsza była po prostu moja głowa, nie to, że coś tam, że faworyzuję siebie, a nie jakieś inne osoby, albo wiecie, że nie oceniam fair tylko dlatego, że chcę wygrać, nie. To po prostu według mnie po prostu jest to lepsze. Moje na drugim miejscu myślę, że Martyny głowa. Na trzecim miejscu, no tutaj myślę, żeby był remis. Trzecie miejsce i to, i to, więc to VS to, to trzecie miejsce, to VS to, tamto pierwsze, a to drugie.
No a więc tak, no wypiszcie w komentarzach, jak oceniacie i to, co ja wszystko powiedziałem, no to też oceniajcie, a więc my po prostu się widzimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że to jutro będzie z Martyną. Pamiętajcie, daily do 22 grudnia. Mam nadzieję, że tego nie, że będę nagrywała codziennie daily. Jeżeli zapomnę, to przepraszam i może wleci dwa odcinki na następny dzień, jakby tak było. Mam nadzieję, że tak nie będzie, ale w każdym razie subskrybujcie mój kanał i zostawiam wam linki do TikToka w opisie. I nie będzie linków, ale ogólnie wpiszcie sobie te linki na TikToku i wam po prostu wyskoczy mój TikTok. O, i Martyny TikTok. Że jej tu nie było, to nic nie szkodzi, ale no ogólnie to cześć. Trzymajcie się, pamiętajcie o subach i łapkach. 5 łapek w górę, no a więc cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i pa, do następnego, do jutra!